Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Naszego największego prze- przeciwnika.
Coś słyszałem.
Ja wiem, że Jesteś, wiem, że jesteś na, wys- na wakacjach, ale no pasowałoby, żebyś podjechał z paroma ludźmi dzisiaj, bo się zaczynają buntować powoli.
E, a gdzie jesteście?
Oczywiście.
Kojarzycie Purkera?
Tak. Bardzo dobrze.
Tak, tak.
Lubicie się z nim?
Oczywiście.
To nie jest za dobra odpowiedź w tej chwili.
Ja mam, ja mam, ja mam, można powiedzieć, na, jak na razie neutralne stosunki z nim.
Co tam, rybka?
Ty, bo ja tu puścił totolotka, ten totolotek to twój jest.
Nie, nie, od, od łysego. A co?
O jebal, no nic by mi powiedział numerki, ja bym sobie żyć ułożył.
<laughs> Weź spierdalaj, rybka, debilu.
Siema się.
Nie ma. No to good luck, have fun, jak tu jest kurwa, jak tu, jak tu jest, człowieku, tu jest śmietanka kurwa R D M-owa, o czym ty pierdolisz?
No,
Już można oficjalnie?
Nie! Rozumiesz? Stary, nie, nie, rybka!
Sorry.
No nie, nawet na broń klasy trzeciej, więc ktokolwiek kurwa podjedzie z policji, ja mam na to papier i chuja mi mogą zrobić, bo pracuję, bo działam legitnie. Dobra, wchodzisz czy nie, wybierz sobie dwie, trzy osoby, yy, zostaniesz przeszukany i możesz wejść, żeby z nami porozmawiać.
Przemyślę to. <laughs> O kurwa! <laughs> O, ale się ustawili!
To jest tam po lewej stronie.
Halo?
Halo.
Bo tu jakiś garbaty podjechał i powiedział, że on jest od, od Mokotowskiej.
Rozpierdol go. Ty, Piotrek?
No.
A garbaty i pokuty to to samo?
Tak, strachu, to to samo.
Dobra, czekaj.
Halo?
Powiedz mu, że nieporozumienie takie wyszło.
Ty, to on tu źle rozjebany.
Dobra, chuj, powiedz mu, że nieporozumienie. Dobra.
Jak tam porodziasz?
Sprawdź garaż.
A chuj mi obchodzi te twoje cztery miliony, oddacie to w zębach plus dwa i pół miliony.
Sprawdź garaż.
Na dzień dzisiejszy wisisz mi sześć i pół bańki i jeszcze półtora za ciebie.
Sprawdź garaż.
Do widzenia, do zobaczenia, ruchanko.
Klimpa już dźwignął nasz dług z dwóch i pół miliona do sześciu i pół miliona.
Fucking, co teraz zrobimy?
Dlatego jedziemy teraz coś zjeść.
To niech mu kuko z zębów przyniesie.
Może nam też należy.
Yy, Luka, przekaż yy, ludziom od Bo tu wejść po prostu do...
Kurwa, jak tu się dzwonek włącza?
W tym domu ukrywa się nie byle kto, a Christopher Wall poszukiwany bodajże za jakieś morderstwa i śmiga z dowodem Eddie Wall. On tutaj jest jakby...
W tym momencie?
Nie wiem, czy w tym momencie...
Ogólnie?
Ogólnie, ale w tym, w tym momencie chyba też. Nie?
<laughs> Jutro, jutro wyjazd do Raciborza, kurwa, będę nakręcał, kurwa, z yy, tego, yy, Twitcha, kurwa, jutro jadę do Raciborza, no, Grendy, jutro jesteś rozjebany, kurwa, wiesz, no to, kurwa, ja pierdolę, ludzie, co wy odpierdalacie, no, co wy odpierdalacie, to naprawdę, kurwa, to jest gierka, kurwa, to jest gierka. Siem zarzutów, ty zjebie patentowany, kurwa!
Dobrze.
Ja pierdolę, ty! No przecież to on jest pierdolnięty, ten porucznik na pizdę, kurwa!
Nowe, nowe
Nie dość, że współpracujecie z bandytami, to jeszcze mi wpierdalacie coś na łeb!
Ja, ja mu dopisuję.
Dopisz mi to w pizdę, se wsadź te zarzuty, kurwa, ucinaj z tego wyroku, przyznaję się, nie przyznaję się, w chuju mam takie działanie tej policji pierdolonej, po torbie pierdolonej. Jebać was, kurwy pierdolone, szmaty, jebać was w pysk wszystkich, kurwa! I ciebie, frajerze, to współpracujesz, kurwa, z pierdolonymi bandziorami.
Ja, ja ja Um,
Jebać cię salsa w dupę po sraniu na czosie jebany. No, proszę bardzo, to jest mój statement do całej sytuacji.
E, ja przetłumaczę to na adwokacki. E, mój, mój klient jak najbardziej. Jak
Pierdolony obciągacz, kurwa, wąsaty.
Inspektora mi obrażał przy mnie.
To nie było do ciebie, Andrzej. Całej, kurwa, tego L S P D, kurwa, to chyba ty jesteś najnormalniejszy. Reszta to jest banda przykurwów, które grzeją stołki, kurwa, od dwóch lat, kurwa.
Oczekuję jak najszybszego zwrotu. Termin trzy dni.
Co, co?
Max trzy dni.
Patrz na Turkiera. Zobacz, co Blik co wystawił. Kolejnych.
Nie. Pieniądze proszę mnie poinformować.
<laughs> Rozumiesz go, rozumiesz gościa, on myśli, kurwa, on ma naprawdę, on myśli wyobrażenie duże, że, mnie, że cokolwiek, że to ma jakieś znaczenie, co on pisze, kurwa. On myśli, że cokolwiek coś zmieni, nie?
No.
Dziwne numery do mnie dzwonią.
Ilo?
Nie wiem.
Dziwne numery do mnie.
Szefie, może porozmawiaj z Ilo, zaprowadzę panią Rivers do baru i zawołasz nas.
Zobacz, yy, zobacz. Yy...
Robimy na grill tak. Ja przywożę rękawice i kask dla ciebie. I wiążecie mi oczy, ja nic nie widzę i mnie napierdalasz i się ja próbuję bronić, kurwa, co ty na to?
No.
No dobra.
No i kurwa deal, mamy to.
Pa, kukolt od klipy, chyba trzeba go rozjebać.
Nie mów, że ja. Nie mów, że ja.
Powiedziałam, że policjant.
Dobra.
Ty, Kukold. Taka jedzenia na
Dobrze, to jest, I R L-a z tego.
No, bierzesz sobie tutaj
Zrobimy z tego I R L-a, już na streamie przyklepane, zgodzi.
Pan sobie zdaje z tego sprawę? Czy tak nie za bardzo?
Ej, jeszcze raz może pani powtórzyć?
Czy pan sobie zdaje sprawę, że ta maska, którą aktualnie pan ma na twarzy, jest do B D S M-u? No.
Skąd ty takie rzeczy wiesz?
E, widziałam w filmie.
A ja nie wiem, co to znaczy.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam!
O, kurwa!
Nie, nie, nie! Weźcie mnie stąd, weźcie mnie!
Do radiowozu, ciasteczko!
Kurwa!
Spokój się, spokojnie.
Ja pierdzielę! Nie!
Co za kurwa zjeb.
No i nie uciekniemy, bo...
ładujcie do tyłu, ładujcie do tyłu do nich, no dwa tył downy z tyłu.
Strzelajcie, ja tu wysiadam. Znaczy kurwa, no Leżysz?
dostałem, kurwa! No w pizdę dostałem!
O, ja też. Chłopaki się chyba wkurwili po wpierdolu, ała.
Tylko ja chyba wysiadam. Brawo. Tak szczerze, ci powiem, nie? Tak szczerze od serca.
Jed... Simka dwa, pięć, coś. Jesteś pewien? Wybacz. Ale musiałem, no.
Kasper, ktoś wysiadkę robi. Ktoś to wysiadkę robi.
O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa.
The next day.
Co ty pierdolisz? No co ty pierdolisz? Ej, wyjebę mu... Ała! Kurwa, się zabolało.
Nie boli?
Bomba pierdolnęła, jak może nie boleć.
Uparzeni wszyscy.
Dobra, kyta, ty pompuj, ja całuję.
Ratuj mnie, ratuj mnie.
siedem trzy do czterysta trzy. Tutaj w helikopterze jeden jest poszkodowany, nie wiem, czy nie jest...
Daj buziaka.
Opuszczony ten helikopter.
Jeden uratowany, powtarzam. A, babciu, nikt mnie tak nie przytula jak ty. Podobam ci się?
Proszę, wnusiu, pewnie.
A, babciu, a, zaraz, zaraz nie wytrzymam. A,
Ale co?
Dry, drygnął mnie, babciu.
Okej.
Boże, nie wytrzymam. Zaraz, zaraz skończę. Koniec tego przytulania, jestem w służbie, babciu.
A Boże.
Gadam czy nie? O kurwa. Co jest do chuja? Co do chuja? Co to się odjebało?
Chodzimy głębiej. Oła. Oła. Ręce do góry podnieś, człowieku, ręce.
Dobra.
Nie, nie rozstrzelaj.
I po lewej proszę zjechać. Ej, tarasuję mu drogę? Kurwa, spierdala. Tarasuję mu drogę i go ten.
No.
Teraz.
To teraz.
Ręce, ręce, ręce podnosi.
Ty jakiś kamienia, żeś się kurwa urwał?
Co ty kurwa?
A co? No przecież mieliśmy go poddać, tak?
Ja
Czy nie?
No poddać! Ile ty do niego nie strzelaj!
A co się stało? Co mieliśmy zrobić?
No
ja pierdolę.
Dobra, to jest...
Ale ścierwo.
Aha, bo to są o, o te obronki. Eee. Ty jakie śmieszne.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dacha mają!
Znowu poddaj się!
Poddaj się!
Łapy, łapy, e! Kopyto!
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, mam zakładnika!
Kadet, do fury!
Dobrze,
Dobrze.
Stój, stój!
Stój,
Stój, stój, stój!
Spokojnie, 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 Nic się nie dzieje.
Patyki!
Kadet, wróć do fury.
Bo nic nie
zrobiłem. Strzelacie? Ja się boję, nie strzelajcie!
O kurwa.
Ej, do mnie nie strzelajcie, nie strzeliłem!
Nie, o co tutaj chodzi?
Radio tak.
Co tam się podziało, kurwa?
Ło, jesteśmy na dachu! Na dachu, kurwa, jebany...
Gdzie ja jadę w ogóle?
Dobra.
Ja tylko odwracam się i stary patrzę. Kurwa!
Kurwa! Wszyscy wściekli całe?
Dawać, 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 jedziemy na bazę. Umów spotkanie, żeby ten duszeń przyjechał do nas.
<laughs> Dawaj, Ben, dawaj na szpital Strawberry. jeden trzydzieści ci zapisuję, zobaczymy, co będzie dalej.
Już Jadę.
Dawaj na szpital Strawberry.
Już będę, zaraz będę.
Burdel, po prostu burdel.
Tak, zaraz będę.
Pojedziemy dalej, zobaczymy, co będzie, nie?
Tak.
Tu zostawisz ty kurwa cioto, kurwa brat na to, rozpierdolę cię, przysięgam, kurwa.
Już jadę. Patrz. O kurwa, no i... Patrz, jebany... Patrz śmiecia jebanego! Patrz, on kurwa jedzie!
Zwiedzam te kraje, bawię się życiem, mam o czym wam opowiadać na płycie. Sami widzicie, jest niezły młyn, słońce wyszło, więc lecimy z tym, o, życie jak bajka.
Dobra, szefie!
Kurwa, tu tych obywateli w ogóle nie ma na mieście, kurwa, tu takie pustki, że chuj.
Murzyn.
Jebany kurwa bam. Dobrze, dobrze frajerowi. Przejedź chuja jeszcze. Zmiasz mu kurwa głowę. Ty kurwa murzyniątko pierdol.
<laughs> Dawaj, Ben, dawaj na szpital Strawberry. jeden trzydzieści ci zapisuję, zobaczymy, co będzie dalej.
Już Jadę.
Dawaj na szpital Strawberry.
Już będę, zaraz będę.
Burdel, po prostu burdel.
Tak, zaraz będę.
Pojedziemy dalej, zobaczymy, co będzie, nie?
Tak.
Tu zostawisz ty kurwa cioto, kurwa brat na to, rozpierdolę cię, przysięgam, kurwa.
Już jadę.
Burdel, burdel.
Jebany kurwa, nie powiem co nawet, tak szczerze. Jeszcze mi kurwa girę połamał, szmaciarz. Widzisz tu kogoś?
Nie widzę. Gdzie on jest?
Widzisz jakiegoś gościa? E, dobra.
Nie widzę.
Dobra, to weź to odholuj.
Nie!
To ja to odholuję od razu.
Odholuj, odholuj, ja nie widzę go, gdzie on jest?
Ja też nie, nikogo tutaj nie widzę właśnie. Dobra, chuj, to jakieś fejkowe wezwanie, dobra.
Kurwa!
Fejkowe wezwanie, wracamy.
Ta. Skurwysyny się nauczą normalne zlecenia wysyłać.
Jakiś radar widzę nad sobą, o co tu chodzi?
Nie wiem właśnie, nie mam pojęcia.
Jakiś radar <laughs> Jakiś radar widziałem, ty!
A ja chciałem obywatela znaleźć, a nie kurwa radar. Wiem, że...